E, moi drodzy, jedziemy dalej. Teraz ulubieniec naszych licytacji, człowiek, który jest z nami zawsze. Gdzieś tutaj był przed chwilą, a gdzieś mi wyparował e, z plakatem. Jest, a już jest za rogiem. Zapraszam Michała Koziołka, Carsplash Art. Michał jakiś kontuzjowany, to nasz sportowiec ekstremalny. <laughs> Zawsze coś chce zrobić. Chcesz coś powiedzieć? Jasne.
Wiem, że się bardzo śpieszymy, więc e, będę starał się mega szybko, chociaż u mnie to nie jest proste. Słuchajcie, e, potem w ogóle co Michał dzisiaj powiedziałeś, e, nie ukrywam, że my się tam wszyscy popłakaliśmy i wiem, że jest e, to bardzo istotne, więc dajmy z siebie wszystko. Jeżeli nie możecie wydać więcej i tak dalej, to się złóżcie po prostu i tyle. Weźcie ekipą po prostu, wrzućcie więcej cashu. E, słuchajcie, my e, z Natką na sto procent ogólnie i tak będziemy brali dalej udział w licytacjach, e, ale już na dzień dobry wrzucamy tysiaka bez względu na to, ile, za ile pójdzie, więc tysiak jest dodatkowo, startujmy od zera złotych, jakkolwiek chcecie, żebyśmy się bawili od złotówy. Słuchajcie, mówiłem od początku, że wspólnie zrobimy dzieło sztuki, że wszyscy jesteście artystami dzisiaj. Ja ze względu na prawą rękę, która jest no niestety uszkodzona, niektórzy wiedzą z jakiego powodu, e, tak bywa czasem, e, ale jesteście naprawdę artystami i teraz zobaczcie, podpisywaliście się przez te parę dni tutaj na rysunku, a w zasadzie sami go stworzyliście. Natalia, pokaż co powstało. To jest Nissan Skyline R trzy cztery, zrobiony z waszych podpisów. Także pobiliśmy rekord Guinnessa, obstawiam, gdybyśmy go zgłosili, w ilości artystów na jednym obrazku. Także jeszcze jest jedna mega prośba. Osoba, którego wylicytuję, chciałbym, żeby się do mnie zgłosiła i ja bym go wypożyczył na dwa dni. Chciałbym go, jeżeli oczywiście się zgodzi, zeskanować, zrobić kilka wydruków z tego, a dokładnie dużo, żeby na kolejnym Japfeście każdy, kto będzie chciał, dostanie za frytę taki wydruk, żeby mógł sobie go powiesić na ścianie, bo ja sam go chcę powiesić na ścianie, a boję się, że może mnie nie stać. Także naprawdę jesteście mega, mega dziękujemy. Japfest to jest moja rodzina. Dzięki wielkie i jedziemy z tym. Zero złotych.
No to powiedział zero złotych, Michał. Tysiąc. Z tyłu trzy. Trzy tysiące złotych po raz pierwszy. Widzę latarkę. Cztery. Cztery. Cztery tysiące złotych po raz pierwszy. Cztery tysiące złotych po raz drugi.
O, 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 co? Pięć. Tam jest pięć. Szymon widzę, tak? Szymon pięć. Pięć tysięcy sto. Pięć tysięcy sto po raz pierwszy. Sześć tysięcy złotych tam z tyłu. Sześć i pół wajcha. Sześć i pół tysiąca złotych po raz pierwszy. Sześć i pół tysiąca złotych po raz drugi. Siedem tysięcy złotych z tyłu. Siedem tysięcy złotych po raz pierwszy. Siedem tysięcy złotych po raz drugi. <laughs> Siedem i pół tysiąca złotych Mateusz Wujciów, wow. Siedem i pół tysiąca złotych po raz pierwszy. Siedem i pół tysiąca po raz drugi. Osiem? Osiem tysięcy złotych tam z tyłu widzę. Osiem i pół Mateusz. Osiem i pół po raz pierwszy. Osiem i pół po raz drugi. I osiem i pół tysiąca złotych po raz trzeci sprzedane. Mateusz Bartosz Wójcik.
Oh my, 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 what you do to me. Like lightning when I'm swimming in the sea. From the very first time we loved, from the very first time we touched. Walking on wires and power lines. You put your body on top of mine. Every time that you lift me up to the heaven and
Jakbym mógł coś powiedzieć do was wszystkich, to jestem jedną z tych osób, która prosiła o tą pomoc. Znaczy się znalazłem wśród swoich bliskich, mojej rodziny, którą straciłem na pewien czas w swoim życiu. Był to rok dwa tysiące dwudziesty drugi, kiedy wszystko wygrywałem, zdominowałem cały sezon, byłem uśmiechnięty, ale byłem mega wychudzony i wtedy na swoim profilu, na fanpage'u wrzuciłem zdjęcie, które budziło we mnie skrajne emocje, bo wtedy ważyłem sześćdziesiąt siedem kilogramów przy swoim wzroście, teraz ważę dziewięćdziesiąt pięć, a nadal jestem chudy, nie? Była masakra, ale no miałem lecieć do Japonii i zbierałem na tą wycieczkę już od trzech lat. Gdzieś tam dlatego ten sezon sobie tak przystopowałem, żeby te pieniądze odkładać i w życiu bym nie pomyślał, że te pieniądze przeznaczę właśnie teraz na tą licytację, bo to jest dla mnie po prostu, przepraszam za przekleństwo, ale zajebiście ważne.
Dziękuję wam bardzo. Eee, przedostatni przedmiot dzisiejszej